To samo doradzam zwłaszcza ojcom w relacjach z dziećmi. Proszę bardzo panów, jeżeli jesteście, macie ojców, wyprowadźcie ojca na kawę. Proszę panów, którzy jesteście ojcami, wyprowadźcie swoje dziecko, czy syna, czy córka na kawę. Niech to będzie w określony dzień, w określonej godzinie. Chcę z tobą pójść na kawę i pójdźcie na kawę. Na ogół ojcowie mi mówią, to będzie strata czasu. Kiedyś ojcu jakiemuś poradziłem, żeby miał trudności z synem, żeby poszedł z nim na kawę. Na co on powiedział, no ale to będzie strata czasu. Niech pan spróbuje. Poszedł. Telefonuje potem do mnie. No wie ojciec, ja myślałem, że to strata czasu. A on wrócił do domu i do żony powiedział, mama, ale to było prima. Dla ojca była to strata czasu, wydawało się. Dla dziecka było to coś prima, że z ojcem poszedł na kawę. Ale to poszedł poza domem. Wtedy może być rozmowa, wtedy może być dialog. A więc to jest kształtowanie więzi na płaszczyźnie myśli. Kształtowanie drugie to jest na płaszczyźnie uczuć. Oczywiście w człowieku to jest jedność. Co to są te uczucia? To jest to wszystko, co człowiek przeżywa. To wszystko, czego człowiek wewnętrznie doświadcza. A więc wszelkie przejawy kultury, tradycja. Jak widzę, tyle rodzin pragnie, żeby w niedzielę chociaż był posiłek wspólny. Zwłaszcza panie są na to bardzo wrażliwe, matki, żeby był ten wspólny posiłek. Ta świadomość, że ten stół łączy. Tak jak Eucharystia przecież jest stołem. To jest obyczaj. Obyczaj. U nas w domu tak się robi. I to łączy emocjonalnie. Dalej to są wspólne przeżycia. Profesor Fijałkowski mówił o wielopłaszczyznowości kontaktów między mężem a żoną. To jest właśnie ta dziedzina wielopłaszczyzny, nie tylko na płaszczyźnie myśli, ale na płaszczyźnie wielu rozmaitych przeżyć. I wreszcie trzecia dziedzina łączności to jest kwestia ciała. 2/3 kobiet żyjących w małżeństwie nie jest zainteresowanych współżyciem małżeńskim. Nikt o tym nie mówi. Niestety. A taka jest rzeczywistość. 2/3 w mojej literatura mówi przeszło połowa. W mojej praktyce 2/3 kobiet. No to co zrobić? Człowiek nie lubi tego, czego nie umie. Tej delikatnej dziedziny po prostu trzeba się nauczyć.
Gdy o tym pisałem, zarzucał mi ktoś, że to jest pornografia. No nie pornografia, tylko to jak uczymy człowieka jedzenia, jak uczymy człowieka ubrania, uczymy człowieka mieszkania, to jest ludzka rzeczywistość. To, co może być jakąś potrzebą, trzeba ubrać w ludzką rzeczywistość, mówi Jean Guitton w swojej książce bardzo ciekawej o ludzkiej miłości, że zupełnie inaczej wygląda to, co jest biosferą, właśnie rozmaite potrzeby, jeżeli jest przyodziane, odziane w psychosferę. Można zjeść, powiedzmy, bigos na dworcu, biosfera i zaspokajanie głodu, a można zjeść kapustę z grzybami podczas wieczerzy wigilijnej. Może ktoś powiedzieć, no tu kapusta, tam kapusta, tu jedzenie, tam jedzenie, tu głód, tam głód, tu łykanie, tam łykanie. No rzeczywiście. Nikt z Państwa nie powie mi, że to jest to samo. Bo biosfera została wpleciona w psychosferę według Guittona. Powie nam Ojciec Święty w encyklice Humanae Vitae, że w człowieka nie ma biologii. Są prawa biologiczne osoby ludzkiej. To jest właśnie ten język. Biosfera przyodziana w psychosferę. Biosfera, która jest ludzką. Człowieku nie ma natury. Jego naturą jest kultura. Jego naturą jest uczłowieczenie wszystkiego, uczynienie człowieka ludzkim. Jak człowiek przestanie być ludzki, to już nie będzie zwierzęciem, tylko jest coś okropnego. Będzie nieludzki. To jest piekło. To jest to wszystko, co widzieliśmy podczas wojny w obozach koncentracyjnych. To jest straszne, bo zwierzę jest bardzo uporządkowane. Zwierzę nie bije się z tym samym zwierzęciem, nie zarzyna tego zwierzęcia, nie zagryza swojego gatunku. Człowiek jest jedyną istotą, która występuje przeciwko istotom swojego gatunku. Nie zrozumiemy tego bez tej wielkiej prawdy o głębokim zranieniu człowieka, ale jednocześnie jest pod ofiarą. Miłujcie nieprzyjaciół waszych. Otóż, drodzy Państwo, jeżeli chodzi o to ciało, znowu w tej nauce trzeba mieć świadomość, tutaj, ponieważ nie mam tak pięknie przygotowanej prezentacji, muszę się odwołać tylko do wyobraźni. Wyobraźmy sobie, że ta dziedzina ciała, że są trzy kręgi. Jest jeden krąg, Bliskości, bo bez bliskości nie będzie tej jedności między mężem a żoną, bo to jest jedynie normalne działanie seksualne według seksuologów takich jak Freud, takich jak Schwartz. Drugi krąg, który przecina tamten krąg, to jest doznanie seksualne, które ma ogromną wartość. Żeby nie doznanie seksualne, to nikogo z nas by tu nie było, proszę Państwa. Gdyby nie doznanie seksualne, nie byłoby żadnego człowieka na świecie. Przynajmniej u mężczyzny. Gdyby nie doznanie seksualne, nie byłoby małżeństwa, nie byłoby rodziny, nie byłoby społeczeństwa. Więc trzeba sobie zdać sprawę z tego, że doznanie seksualne ma ogromną wartość egzystencjalną, ale człowiek jest zraniony. Na czym polega zranienie? Że doznanie seksualne, ze względu na swój charakter, może wyłączyć się, jest warunkiem, ale może stać się celem samym w sobie. I wtedy, jeżeli jest celem samym w sobie, to rodzi uzależnienie seksualne, sex addiction czy sexual addiction, według amerykańskich autorów. I wtedy jedną z cech uzależnienia jest to, że ono niszczy, a przede wszystkim, że łączy się z tym, że człowiek nie ma zdolności tworzenia więzi. To jest problem uzależnienia, prawda? Swoją książkę o uzależnieniach Anna Szeff, amerykańska psycholog, która zajmuje się uzależnieniami, daje tytuł tej książce Escape from Intimacy. Uchylanie się, ucieczka od intymnych więzi. I dlatego doznanie seksualne, które rodzi uzależnienie, a to jest filozofia dzisiaj, że człowiek musi, czy to nam panie zarzucają, że my musimy, ale jeżeli tak się stanie, to proszę zapomnieć o więziach. Jeżeli żona się zgadza na to, że mój mąż musi, jak mnie boli głowa, i ona się na to zgadza, uważa, że to jest normalne, to niech zrezygnuje z więzi. Ten człowiek będzie niezdolny do stworzenia głębszych więzi międzyosobowych. Bo tak mówią nam badacze uzależnień. I jest trzeci krąg, absolutnie konieczny i dla mężczyzny, ale szczególnie wielką potrzebą będący dla kobiety. Właśnie więź. Bliskość i doznanie, no to jest przygodny stosunek seksualny. To jest pustka. Jeżeli do tej bliskości dochodzi więź, mój miły jest mój, a ja jestem jego, powie nam pieśń nad pieśniami.
I stała się moją, powie nam Bóg w słowach Ezechiela proroka. Ta świadomość przynależenia, czyli świadomość wyłączności i świadomość trwałości. Seksuolog angielski Schwartz uważa, że to jest w ogóle istotna potrzeba człowieka. Wyłączność i trwałość relacji seksualnej, która jest możliwa tylko w małżeństwie. I on mówi, każdy stosunek seksualny poza małżeństwem nazywany jest miłością, ale on nie spełnia wszystkich warunków miłości. Warunki miłości spełnia tylko małżeństwo, bo tylko w małżeństwie rzeczywistość seksualna jest złączona z wyłącznością i z trwałością. I to jest potrzeba człowieka. Człowiek chce być, żeby coś było naprawdę dla niego i żeby było to trwałe, tak jak chce mieć na trwałe mieszkanie, czy inne rzeczy. I wobec tego zwróciłem uwagę na to, jakie są warunki. Troska o dobro w zakresie miłości, o to, żeby człowiek był lepszy, i troska o tę pełnię więzi, żeby więź na tych trzech płaszczyznach była, tak, żeby ta więź na trzech płaszczyznach była więź myśli, więź uczuć, więź ciała i warunki tego podałem. Dziękuję za uwagę.